Zanim zaczniemy, chciałbym poprosić o głos pana dyrektora Twierdzy Modlin, pana Sebastiana Sosińskiego.
Dzień dobry. Okej. Powinniśmy dać radę. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam wszystkich zaproszonych gości. Witam też naszych turystów, którzy dzisiaj po raz pierwszy spod tego muralu ruszają na szlaki Twierdzy Modlin podczas organizowanych przez nas wycieczek. Ja napisałem sobie na tą okoliczność przemówienia, ale stwierdziłem, że nie będę robił tego Państwu i sobie, ponieważ no już regułą taką jest, że projekty, które realizujemy w tej sferze społecznej, to są projekty, w które jestem zaangażowany emocjonalnie, przez co odczytywanie tych przemówień po prostu nie wygląda dobrze. W zamian opowiem Państwu szybciutko pewną historię. Ten mur mieszkańcy Modlińskiej Twierdzy doskonale dobrze znają. Przez wiele lat były tutaj różnego rodzaju malowidła. Autorem jednego z nich był nawet pan burmistrz, tutaj razem, który został namalowany razem z sekretarzem. Natomiast dokładnie 20 lat temu, stojąc na tym skrzyżowaniu z kilkoma kolegami, stwierdziliśmy, że to byłoby mega, gdyby udało się tutaj stworzyć jakieś graffiti. Tego graffiti zrobić się nie udało, ale po tych 20 latach okazało się, że mamy możliwości do tego, aby nie tylko pomalować ten mur, ale nadać mu zupełnie inny wyraz, nadać mu zupełnie inną funkcję, że możemy nim uczcić i upamiętnić historię Modlińskiej Twierdzy i stworzyć też pewnego rodzaju element, który uzupełni edukacyjny szlak w naszej Modlińskiej Twierdzy, szlak, który będzie mógł być dedykowany turystom, ale też młodzieży, która licznie podczas wycieczek szkolnych Modlińską Twierdzę odwiedza. Udało nam się to zrobić dzięki współpracy wielu osób, życzliwości wielu podmiotów i chciałbym je tutaj wymienić. Przede wszystkim dziękuję Veolii, którą dziś na naszej uroczystości reprezentuje pan Janusz Panasiuk, prezes zarządu w towarzystwie pani Patrycji Adamczyk, która jest dyrektorem rozwoju.
Z tymi ludźmi rozmawiamy na temat ciepła w Twierdzy Modlin, a w przerwach kawowych rozmawiamy o malowaniu murali. Dziękuję, że zgodziliście się, że wsparliście naszą inicjatywę, również finansowo. Również dzięki Wam można było to marzenie przekuć w rzeczywistość. Jest z nami również pan Rafał Rostowiński, autor tego dzieła, twórca wielu murali już w przestrzeni Modlińskiej Twierdzy. Pana Rafała mieliśmy okazję poznać przy kończeniu innego projektu naszego multimedialnego muzeum, kiedy zgodził się namalować jeden z murali wewnątrz tego muzeum, który stał się elementem kończącym tą ekspozycję upamiętniającą bohaterskich obrońców Modlina 1939 roku, ale też murali na tej ulicy, które w pewien sposób tworzą historyczny szlak Modlińskiej Twierdzy. Jest z nami pan burmistrz Jacek Kowalski. Panie burmistrzu, witamy serdecznie. Są też przedstawiciele Rady Powiatu, Rady Miejskiej, nasi strażacy z Modlina i na pewno o kimś zapomniałem, ponieważ jestem bardzo zestresowany w tym momencie. Tak, burmistrz podpowiada, że turyści. Turystów przywitałem w pierwszej kolejności, panie burmistrzu, bo dziś są tutaj najważniejsi, ale są też z nami mieszkańcy. Witam bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, krótko jeszcze o tym muralu. My zapytaliśmy mieszkańców, co chcieliby widzieć na tym murze i pomysłów było kilka. Wśród tych pomysłów ten taki, który najbardziej przykuł naszą uwagę, to była historia Modlina podana na osi czasu. W związku z tym, że historia Modlina jest skomplikowana, trudna, długo zastanawialiśmy się nad tym, co powinno znaleźć się w osi czasu historii Modlińskiej Twierdzy i wymyśliliśmy, że zbudujemy ten mural w oparciu o najważniejsze wydarzenia w historii Modlina, nie tylko w Modlina Twierdzy, ponieważ mamy tutaj również część poświęconą bitwie pod Nowym Dworem z XVII wieku, że poświęcimy ten mural polskim akcentom tego miejsca. Stąd bitwa z czasów potopu szwedzkiego, stąd powstanie listopadowe, stąd bitwa 20 roku, bitwa bohaterska obrona Modlina 1939 roku. Po tym, jak wymyśliliśmy tą oś przewodnią, stwierdziliśmy, że żeby nadać jeszcze bardziej tego charakteru edukacyjnego, musimy ją wzbogacić również o sylwetki osób związanych z tymi wydarzeniami, z tymi okresami oraz miejsca. Dzięki temu dziś Państwo widzicie, udało się zrealizować to przedsięwzięcie w pełnej krasie. Trochę nas to na jakimś etapie zaczęło przerastać. Szanowni Państwo, to jest ponad 500 metrów kwadratowych, to jest kawał obrazu.
Było to nie lada wyczynem, no ale pan Rafał Roskowiński wraz z swoim zespołem dał radę, za co jeszcze raz szczególnie dziękuję. Wybraliśmy, zupełnie nie zastanawiając się nad tym, termin dzisiejszego spotkania. Nie wpadliśmy na to, że to będzie cisza przedwyborcza, wobec czego wielu przedstawicieli między innymi Ministerstwa Obrony Narodowej nie mogło się dzisiaj stawić. Nie zmienia to jednak faktu, że to zadanie zostało współfinansowane ze środków Ministerstwa Obrony Narodowej i również dzięki temu wsparciu mogliśmy ten projekt zrealizować, za co również serdecznie dziękuję. Panie burmistrzu, czy mogę prosić dwa słowa?
Ale pierw oklaski dla pana, za pana wystąpienie. Dziękuję bardzo. Technicy pomogą. Damy sobie radę jeszcze. Drodzy Państwo, drogi dyrektorze, bo o różnych funkcjach słyszymy, może jednej grupy zapomniałeś, o harcerzach. Sam byłeś komendantem hufca, wielu z nas tu jest harcerzami, bo harcerzem się jest całe życie, więc i ta grupa też jest ważna i bardzo patriotyczna. Myślę, że też warta upamiętnienia na jednym z kolejnych murali, jakbyśmy wymyślali, bo młodzież harcerska włączała się we wszystkie akty obrony naszej ojczyzny przez, no już można powiedzieć, ponad 100 lat. Moi drodzy, to trochę mi przykro, że zamalowałeś ten napis, nazwałeś, że tylko bohomazy były. To nie były bohomazy, tylko to był efekt pracy młodzieży ze szkoły podstawowej nr 4 w Modlinie Twierdzy. Zrobiliśmy takie warsztaty graficiarskie, bo tutaj były różne rzeczywiście artystyczne, może mało artystyczne wizje, różne słowa napisane na tym murze i wtedy postanowiliśmy, że zrobimy coś, z czym będzie się młodzież mogła identyfikować i nie niszczyć. No w tym jedna płyta została poświęcona temu, że razem z sekretarzem Jackiem Jerelukiem we dwóch namalowaliśmy, jak umieliśmy, herb miasta z podpisami, więc zdjęcia są, zostanie dla potomnych. Dzisiaj jest piękniejsze dzieło związane z długoletnią historią walk w obronie ojczyzny na tych modlińskich ziemiach i nawet łąki, bo to był jeden obszar. Myślę, że tych zdarzeń i tych ludzi, których upamiętniamy, jest związanych z Nowym Dworem i samym Modlinem Twierdzą jest tak dużo, że dopóki panu Rafałowi starczy sił, sponsorom, partnerom środków, to myślę, że jeszcze kilka takich dzieł na terenie Modlińskiej Twierdzy, jak i centrum miasta będzie zrobione. Przed chwilą rozmawialiśmy właśnie o twórcach naszego pięknego państwa z 1918 roku. My na razie zrobiliśmy Paderewskiego, upamiętniliśmy, natomiast jeszcze paru bohaterów jest do upamiętnienia i kilka ścian, kilka murów do zamalowania pięknymi obrazami. Gratuluję pomysłodawcom.
Dziękuję partnerom i sponsorom. My jako miasto oczywiście jesteśmy zawsze chętni do współpracy i myślę, że część z tych kolejnych dzieł będziemy robili wspólnie. Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj tu są. Sebastian, chcesz mi coś podpowiedzieć, widzę. To się rwiesz do wypowiedzi. Także, a największe dzięki dla Ciebie, bo dzięki Twojemu uporowi, Twojej determinacji to wszystko mogło się zadziać. Niech twierdza się rozwija nie tylko w tych obrazach, ale także w tym dziele, któremu dyrektorujesz, czyli Cytadeli. Wszyscy, wszyscy czekamy na to, jak będzie zagospodarowana i jak będzie cieszyła nasze oczy. Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Panie prezesie, czy mogę prosić dwa słowa?
Dziękuję bardzo za zaproszenie, witam wszystkich. Veolia Północ w Modlinie jest od wielu lat, zajmuje się dystrybucją i produkcją ciepła dla odbiorców miasta w Modlinie. Veolia jest to spółka globalna, która działa na lokalnym rynku. Dlatego cieszę się, że mogliśmy wesprzeć tą lokalną inicjatywę o tak ładnym i szczytnym temacie, jak jest patriotyzm. Tu szczególne podziękowania dla twórców tego dzieła. Naprawdę fajnie wkomponowuje się w miasto, w historię tego miasta. I cieszę się, że to jest na naszym murze, bo z tyłu jest nasza ciepłownia, która dostarcza ciepło do naszych klientów. A tu szczególne podziękowanie dla twórców za udany projekt. Z mojej strony szczególne podziękowanie. Dziękuję bardzo. A wszystkich zapraszam na wycieczkę po Modlinie. Czasami można obejrzeć też naszą ciepłownię, są dni otwarte. Jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, możemy pokazać, w jaki sposób produkujemy ciepło dla ludzi z miasta Modlin. Dziękuję bardzo.
Nie ma takiego miasta, ale
Panie Rafale, zapraszam.
Witam szanownych Państwa. Bardzo mi miło, że Państwo przyszli obejrzeć efekt naszej pracy. Tak powiem dwa słowa, że właściwie od dziecka maluję murale historyczne. Mój ojciec, który też jest artystą, malarzem, zachowywał te prace od czwartego roku życia. Jak robiłem dyplom, to wystawiałem pracę 4 lata, 6 lat, 8 i tak dalej, aż do dyplomu. Na dyplomie powiedziałem, że dyplom nie jest moją końcową fazą mojego kunsztu artystycznego, tylko to jest jakaś tam po prostu jedna z faz. Natomiast od wielu, wielu, wielu lat zajmuję się malarstwem ściennym. Od 30 paru lat się zajmuję malarstwem ściennym. No a tak się złożyło, że znając dobrze bardzo historię, znam bardzo dobrze detal historyczny, uprząż konia, jak wyglądały orczyki XVIII-wieczne, XVII-wieczne, XX-wieczne, jakie były siodła w XX roku, jakie były siodła w XXXIX roku.
W związku z tym namalowałem tych murali ponad 100. Jest to jeden z tych murali. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że malowanie polskiej szlachty, najemników szwedzkich, bo Szwed walczył żołnierzem zaciężnym, prawdopodobnie to są Niemcy, ci muszkieterowie, dalej Leridan polskich kanonierów, polskich grenadierów, obrońców 20 roku, polskich żołnierzy 1939 roku, ich dowódców, jest dla mnie wielkim zaszczytem. Ja przede wszystkim chciałem podziękować przede wszystkim Ministerstwu Obrony Narodowej, panu premierowi, ministrowi Mariuszowi Błaszczakowi. Bardzo chciałem podziękować panu Sebastianowi Sosińskiemu, że jest też pasjonatem historii i no, miał taki pomysł na namalowanie historii Modlina, tej wojennej, no, w końcu twierdza, jedna z większych na świecie, panu prezydentowi, ale także chciałem podziękować firmie Unicel, Bartkowi Zawilskiemu za farbę, który mi zawsze daje mi, kiedy tylko zapragnę. I na koniec chciałem podziękować bardzo wszystkim osobom, którzy pomagali studentom Wydziału Grafiki, Katedry Grafiki Wydziału Architektury Politechniki Białostockiej, drugi rok, a także Kasi Sykus, która nadzorowała ten mural i bohatersko działała podczas tej realizacji. Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Dobrze. Mamy jeszcze jedną... Nie, jest ok. Mamy jeszcze do załatwienia jedną rzecz, Szanowni Państwo. Ten mural powstał z inicjatywy Fundacji Nasza Historia. Jest to fundacja założona przez grupę Konkret, która, jak pan burmistrz powiedział, ma za zadanie zrewitalizować trochę zabytków w tej przestrzeni. Mam nadzieję, że tak się stanie. Ta fundacja ustanowiła specjalne podziękowanie dla osób, które szczególnie wsparły ideę propagowania historii Modlina. I takie podziękowanie chcielibyśmy dzisiaj wręczyć panu Rafałowi Rostownickiemu. Uchwałą Zarządu Fundacji Nasza Historia pan Rafał Rostownicki otrzymał podziękowanie w postaci klucza do twierdzy Modlin. Panie burmistrzu, czy mogę pana prosić o wręczenie? Nadamy temu kluczowi do twierdzy Modlin bardziej taką administracyjną moc wtedy.
Podwójną.
Mhm.
Tak, mikrofon, żeby
Okej. To była pomyłka.
Jest zmienione, proszę bardzo.
To jest klucz, który jest wierną kopią klucza do bramy Dąbrowskiego i ma też... Ta nagroda powstała... Ten klucz powstał na podstawie prawdziwego klucza do bramy Dąbrowskiego. Jest kopią prawdziwego klucza do twierdzy Modlin, który znajduje się w jednym z francuskich muzeów. Panie Rafale, bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że to nie koniec naszej współpracy. Polecamy się na przyszłość.
Ten klucz otworzy drzwi do kolejnych dzieł.
Uchwala już jest.
Proszę bardzo. Proszę teraz zademonstrować do zdjęcia. Bardzo. Jeszcze raz.
No dobrze. Szanowni Państwo, nasi przewodnicy obiecali, że zrekompensują Państwu czas, jaki poświęciliście na tę uroczystość. Zapraszam, Panie Rafale, zapraszam do ściągnięcia wstęgi. Panie Burmistrzu, mogę Pana również zaprosić? Panie Prezesie, w ten symboliczny sposób odsłonimy nasz mural.
Nie doceniam. O już.
Tak, tak.
Proszę bardzo. Wrzucamy biało-czerwone na ziemię. Dla najmilsze.
Dziękuję Państwu za obecność. Nasi przewodnicy zapraszają osoby, które rozpoczynają wycieczkę od naszego muralu. Ja zapraszam jeszcze wszystkich na dzień otwarty w naszym muzeum. Dziś jest bezpłatne, swobodne wejście, plus kilka atrakcji, które dodatkowo tam dla Państwa przygotowaliśmy. Raz jeszcze bardzo wszystkim dziękuję.